Suzanne Somers nie żyje. Gwiazda sitcomów zyskała prawdziwą popularność dopiero po odegraniu jednej z głównych ról w serialu Three's Company, inspirowanym brytyjskim sitcomem Man About the House. Wcześniej wcielała się jedynie w postaci epizodyczne, które choć lubiane przez widzów, szybko odchodziły w zapomnienie. Suzanne Somers odeszła w spokoju w domu we wczesnych godzinach piętnastego października. Przez dwadzieścia trzy lata walczyła z agresywną odmianą raka piersi. Suzanne była otoczona kochającym mężem Alan, synem Bruce'em i jej najbliższą rodziną, która zgromadziła się, by świętować jej przypadające na szesnastego października siedemdziesiąt siedem urodziny, napisali członkowie rodziny gwiazdy na jej instagramowym profilu. Somers w poniedziałek obchodziłaby siedemdziesiąt siedem urodziny. Tragiczne wieści szybko dotarły do jej znajomych z show biznesu, którzy tłumnie ją pożegnali. Wśród nich znaleźli się między innymi Fran Drescher, Kathy Griffin i Caitlyn Jenner. Pod koniec lipca Somers ujawniła, że wykryto u niej nawrót choroby nowotworowej. Gwiazda od dwutysięcznego roku mierzyła się z rakiem piersi. Nagły zwrot w leczeniu zaniepokoił gwiazdę, lecz mimo wszystko nie chciała się poddać. Stosowałam najlepsze konwencjonalne i alternatywne metody leczenia, aby się go pozbyć. To nie jest dla mnie nowe terytorium. Wiem, jak przywdziać strój bojowy, bo jestem wojowniczką, wyznała wówczas w opublikowanym na Instagramie poście. W pokonaniu trudnej drogi gwiazdę wspierał ukochany mąż, kanadyjski producent i prezenter telewizyjny Alan Hamel. Alan był przy mnie na każdym etapie walki z chorobą. Nie umiem wyrazić słowami, ile dla mnie zrobił. Jesteśmy teraz bliżej niż kiedykolwiek, o ile to w ogóle możliwe. Moja niesamowita rodzina bardzo mnie wspierała i pomogła mi, utrzymując moją firmę w ruchu. Dziękuję za miłość i wsparcie, napisała gwiazda. Zobacz też, Aleksandra Żebrowska do piekła Robertowi Lewandowskiemu. Zasłużenie. Umęczone stopy Edyty Herbuś na ramówce T V P. Boli od samego patrzenia, fanów zaskoczyły stopy Herbuś. Nie do wiary, co miała na nogach w upalny dzień.